Jak to gra?
Barca Athletic.
Co wy na to?
My na to jak na to.
Pojęte.
Tutaj y, się szybko te zombiaki rozprzestrzeniają, wiesz?
A do tego miejsca aż?
Będzie trzeba... No, będzie trzeba szybko spierdalać. No zobacz, patrz, już jest prawie w połowie.
No dobra.
Trochę życia zabiera.
Może, może lepiej na ten, na Tri-Station.
No już polecieli, wiesz, już lądują.
Tak, za późno na traila.
To już prędzej tam moglibyśmy lecieć.
No to tu.
No.
To go. Patrz, już jest prawie na swoim tym marku.
No.
Chociaż ja bym chciał być zombiakiem.
Ja bym chciał być sobie.
Nikogo nie widziałem, żeby polecieli.
Moje zdolności to wezmę serwera. Rzucę, jakby ktoś potrzebował.
No ja biorę.
Sianeczko.
Mina przeciwpancerna podłożona.
Dobra, rzucam też kasę przy sklepie.
Ja mam B S P, nie? Mam... I mam pancerze, jak ktoś chce.
A mnie na nic nie stać. Dobra.
I idę po to.
To, to idziemy tam do ciebie. Razem idziemy, chodźcie. Za chwilę się.
E, ciężarówkę weźcie.
Powalony.
No niby tu są. Co to?
Tu jest z tyłu, uważaj, bo podchodził pod skałą.
Powalony?
Podnosi się, dobra.
Zabiłem go.
Się na podnosi.
Gdzie reszta tych kurwa bambików?
Ty, no brakuje nam chyba trochę.
No dwóch tylko jest, chyba że na górze.
Co myślisz, że w środku?
A nie, oni ze...
No, chyba tak.
Ma ktoś heartbeata?
Czekaj, ja mam. Jest, stoi tu.
Jest!
Uważaj. Dobrze. Kill the fucking Mamy dużo kasy, kocu, masz kasy dużo. Możesz coś kupić.
Mam, mam.
Myślicie, że tu są w środku?
To już idźmy.
Nie, idziemy stąd.
Patrzyłem tam.
Nie, już nikogo nie ma, drużyna wyeliminowana chyba.
Nie, nie. Aha, no to trzeba mówić. Ja nie widziałem.
Chyba, no. Ile zrobiliście?
Ja jednego.
Jeden.
No czterech
O, każdy po jednym.
Leci koleś.
łącznie, co?
Haha, dziękuję.
Wraca na swoje grę.
Dobranoc.
Nie.
No, ale...
Nie, nie, kupili tam.
Niebieskiego mu zdjąłem.
Co bierzemy?
Auto jakieś tam jeździ.
Zrzut drugi na atuty?
Ładnie, ładnie.
Czy co?
Nie, nie, pojedziemy chyba po lodu. O, chociaż drugi bym wziął, bo kasa jest.
Czy duży? To rzuć, to rzuć, to robię.
No przecież jest. Po co masz zrzucać?
No ale pojedziemy.
Od dachu pewnie.
O kurde.
Z tyłu.
Zablokowałem się. Typ jest kurde za tą barierką. Jest... Nie ma loadoutu, nie?
Jest drugi. Jest drugi, wszedł do środka.
Ale miał fart.
Wszedł do środka do tego.
Ja tego jednego powa- ktoś, kogo po- ktoś kto powalił, to ja go dobiłem, no.
Będzie musiał wyjść.
Ta, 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 ja go, ja zrobiłem dwóch.
Jest, z tyłu, mówiłem, że jest z tyłu.
Kurwa, nie ma loadoutu. Ja pierdolę, nawet klemotów nie podniosę.
Dobra, powalony.
Dobra, dobiłem ci go.
O ty kurwa.
Ale bzdura.
O ja pierdolę, strefa na kurwie, nie?
Pierwsza strefa. Mam kewy, jakby ktoś potrzebował.
Proszę, nie?
Kolesie?
Powaliłem jednego, nie mam amunicji.
O ty kurwa.
Pistoletem zajebałem. Ale jeszcze ktoś.
Jeszcze je, dwóch jest w środku. Mhm. Ładnie, dobry Łukasz.
Boże! Jezu, no. Ile mogę pistoletem zabijać?
Czekaj, le.
Dzięki.
Kurwa, kewuje się.
Ja nie mam broni, kurwa.
A tu jeszcze jeden jest, za tym, za płotem.
Jest.
Dobra, nie żyję.
Dobra, się, się, <laughs> zanim zdążyłem do...
O jest, w środku, kurwa ten. Dwóch jest, trzech, kurwa, człowiek.
Jak trzech?
No trzech w środku, kurwa, wyszli, wszyscy we trzej mnie rozstrzelali.
Kurwa, nie mam czym rzucić.
Nie ma do kolegów.
Uciekaj.
O kurwa.
To mój? Dobiłem ci go.
Wracam.
Dobra, drużyna wyeliminowana.
O.
Patrz, jaki morderca, siedem killi. Za loadoutem. Łeb wystawia.
Uważaj.
Kurwa, do, dostałem bombę gdzieś z daleka, ale się podnoszę.
Spokojnie, przeżyjesz.
A nie, dobra, ktoś mi pod...
Tam z R P G walą, z, fiole...
Gdzieś po, sk po skosie dostałem
z tamtego okna.
Hmm.
bombę, nie?
A fioletowym z, z R P G strzela, więc wszyscy siedzą. Uważaj, z R P G smażą.
Pistoleta nikt nie chce? Ja se wezmę, zobaczymy co to się... Z czym to się je. Kamizelka.
Ja bym potrzebował kewy po prostu, nie?
Kamizelka tu leży.
Wiecie co?
Tu jest kamizelka.
Oddajcie mi mojego fara.
Tam snajper wali stamtąd gdzieś.
Tam jest. To jest kurwa, dlaczego zaznaczyć nie ma.
Mhm. Ten, rzu rzuć mi ktoś kewy, kurwa. Bo nie
Tu masz kamizelkę, stary.
Już, czekaj.
podniosę.
Kamizelka.
Kevlarka leży.
No, no nie mo no nie mogę podnieść, no bo, bo wali tamten
Miałeś już.
A, no to tam są kewy też, no patrz, zobacz.
snajper, tak? No wi widzę tylko, że wali snajper, a ja ten, a ja
Śmiało możesz podejść, stoję obok.
Dobra, to ja idę, to wezmę.
bez, a ja, a, a ja bez kewów byłem, tak?
Chłopaki, chodźcie do mnie. Będziemy tutaj z boku czekać na nich, bo oni wszyscy będą zapierdalać. Oni wszyscy są w dupie. W czarnej, kurwa, dupie.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Jest tam w oknie. Strefa go pogoni.
Wywalony. Drugi biegnie.
Powalony, strzał w głowę, eliminacja, drużyna wyeliminowana.
Dobra, idzie tu wygrać, chłopcy, trzeba tylko przytrzymać się dobrze.
Tak, dokładnie.
Tam są, uwaga, snajperzy.
Jeden leży. Zabójstwo potwierdza.
Dobiłem.
Drugi jest za tym, za budynkiem jego dwójka.
Za budynkiem, tak.
No to, to on już też polegnie.
Pięciu nam zostało.
Bo już jest za strefą. O!
Jedzie, patrz.
Ciężarówka jakaś.
To on się.
Ale wypadł już.
Ta, no
Skrzynka, uwaga, z kewami.
Ciężarówka.
Pancerz tutaj.
cała, cała czwórka, nie?
No, cała czwórka nam została. Będzie jazda.
Potrzebuję do A R-ki coś macie?
Okej, zobaczymy.
Chociaż jeden mag.
Masz, coś ci dam.
Ja spróbuję obchodzić, bo mogą iść tą stroną.
Ja mam.
Bez życia jest.
O!
Powalony.
Dobra, drugi zabity.
Wróg oberwał!
Nalot nam zrzucili.
O!
To hura na nich.
Kurwa, trafił mnie, ale tego. Ale żyje jeszcze.
Powalony znowu.
Jakby mnie któryś podniósł, to było git. To czołgam do strefy.
Ja cię podniosę.
Strefa.
Macie chuje.
Spoko, spoko, zdążymy.
I git, dziękuję.
Jeszcze ktoś?
Tak, już nie.
Jest jeszcze jeden.
No.
A nie, już.
<laughs>
Ładnie.
Pięknie.
I to, i co?
Mistrzowie.
Da się wygrać? Da się, kurwa.
Zdroweńko.
I pofragowane wszyscy.
Kurwa, chyba zasłużyłem na jeszcze jedno piwerko, nie?
<laughs> To dopiero, dopiero szesnaste.
Nie no, piąte będzie.
Chyba szóste. Bo mi tylko jedno zostało.
No, może szóste, no.
A, bo ja u Zacka jeszcze jedno piwo.
Kto by tam liczył?
Jest.
Ładnie.
No, już dawno nie było wygranej, nie?
No w czwórkach wygrana to już jest...
Jak, jak kilowo się liczy? O! dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, kurwa, trzydzieści kili, ty.
No nie wiem.
<laughs>
Hu, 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 hu.
Ale mi się szczać chce.
To leci.
Idę, idę się.
No to ja też idę się odlać, nie?
Czekaj, jeszcze nie wyłączaj.
Nie wiem, ja też zobaczę ile killi, nie? W sumie nawet miałem cztery.
dziesięć, jedenaście, pięć, cztery, kurwa.
Hu, hu, hu.
Wow, o, jak
jedenaście.
Łukasz zaszalał.
mordercy, nie?
Mordercy, tam trzech wyciągnąłem za tym tym. Za tym sianem. <laughs>